Nawet gdy jak domek z kart wszystko runie, zawali się, Ty zawsze miej ufność w Panu miej, we mnie ufność miej. Ja ochronię Cię, ja obronię Cię, zatroszczę się, tylko ufaj, tylko wierz, a nie zawiedziesz się, na mnie nie zawiedziesz się. Tylko ufaj, tylko wierz. Ja ochronię Cię, ja obronię Cię, zatroszczę się, tylko ufaj, tylko wierz, a nie zawiedziesz się, na mnie nie zawiedziesz się. Tylko ufaj, tylko wierz. Nawet gdy jak domek z kart wszystko runie, zawali się, Ty zawsze miej ufność w Panu miej, we mnie ufność miej. Ja ochronię Cię, ja obronię Cię, zatroszczę się, tylko ufaj, tylko wierz, a nie zawiedziesz się, na mnie nie zawiedziesz się. Tylko ufaj, tylko wierz.